Jakiś czas temu przejeżdżałem przez miejscowość Puck leżącą nad morzem i zacząłem się zastanawiać, jak to słówko, co ono oznaczałoby po angielsku, ponieważ gdzieś słyszałem właśnie w języku angielskim to słówko i jak widziałem tą tablicę z napisem, z nazwą miejscowości Puck, zacząłem się zastanawiać, co to oznacza, nie mogłem sobie przypomnieć. A więc sprawdziłem to w słowniku, no i okazało się, że czytamy to słówko po angielsku jako puck i ono oznacza krążek. Krążek do gry w hokeja na lodzie. Czyli krążek do hokeja. I teraz pomyślałem sobie, jak to możemy zapamiętać, jak to ja mogę zapamiętać, albo wy też na trwałe, żeby to słowo pamiętać, że puck to jest krążek. Otóż wyobraziłem sobie, że mamy sobie, załóżmy, miejscowość Puck na mapie i mamy Zatokę Pucką, tak, oczywiście, tak, Zatoka Pucka. No i taką historię sobie stworzyłem, że zatoka w zimę zamarza, mamy tutaj lód i gram sobie w hokeja na lodzie przy użyciu krążka tego właśnie puck. W Pucku, w hokeja na lodzie krążek puck. Czyli taką historię sobie stworzę. No i myślę, że właśnie będę już to pamiętał właśnie dzięki stworzeniu takiej historii. Gram w hokeja na lodzie w Zatoce Puckiej przy użyciu krążka puck. Spójrzmy teraz na takie krótkie zdanie. Ta muzyka mnie rozprasza. No i spróbujcie przez moment przetłumaczyć to zdanie na język angielski. Ta muzyka mnie rozprasza. This music i co robi? Jak będzie rozpraszać? No i po angielsku rozpraszać, w takim sensie właśnie, że coś mnie rozprasza, to jest distract. Distract. I teraz korzystając ponownie z metody synonimu, chcę Wam pokazać właśnie, jak można łatwiej zapamiętać, że rozpraszać to jest distract po angielsku. Otóż znowu zaglądamy do słownika języków, słownika języka polskiego i tam mamy słowo takie dystrakcja. Dystrakcja. Okazuje się, że dystrakcja to jest właśnie przestarzale rozproszenie uwagi, czyli dokładnie to, co tutaj mamy. No i warto pamiętać to słowo właśnie dystrakcja, że kiedyś ono było używane, teraz już nie jest, a w zamian za to jest używane słowo rozproszenie uwagi albo rozpraszać. I dlatego mamy Podobne właśnie, to stosujemy to podobieństwo, że w angielskim mamy distraction, czyli rozproszenie uwagi, odwrócenie uwagi, lub no i czasownik, czyli distract, rozpraszać. Czyli jak widzimy, te słowa dawne z języka polskiego były dużo bardziej, niektóre z nich zbliżone do języka angielskiego i być może wtedy nawet łatwiej było się nauczyć angielskiego, bo dzięki właśnie tym podobieństwom. Ale dzisiaj też możemy wracać do tych starych słów, nauczyć się ich, pamiętać je i kojarzyć je z angielskimi słowami.